Cześć. Robię sobie małe porządki w warsztacie i znalazłem siedem silników od klimakonwektorów, o których zapomniałem. Leżały gdzieś tam w kącie przykryte. Są oczywiście mi do niczego niepotrzebne, ale przyda mi się aluminium i miedź, która w nich w środku siedzi. Także dzisiaj demontaż na bogato. Wszystkie siedem na raz rozbiorę, żeby mi tutaj już nie zalegały. Biorę się za robotę, a Was zapraszam na film.
No i dobra. Poczyszczę za sobie trochę z tego plastiku i bierzemy się za ważenie. A powiem Wam, troszeczkę się rozgrzałem przy tej robocie, ale to pozytywnie. Zobaczmy stal. siedem pięćset pięćdziesiąt osiem po osiemdziesiąt groszy, sześć złotych pięć groszy. Aluminium odlew, kilogram osiemset, po sześć dwadzieścia, jedenaście szesnaście. Przewody, gdybym chciał je sprzedać tak jak są w tej chwili, dostałbym na złomie po cztery złote, czyli złotówka dwadzieścia dwa. I miedziuszka. Kilogram siedemset osiemdziesiąt sześć gramów. Po trzydzieści dwa pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem złotych. Razem siedemdziesiąt sześć czterdzieści osiem. Bardzo fajnie, jak na porządki w warsztacie. Dużo miejsca się zwolniło. Trochę pieniążków za to wpadnie. Czas pracy plus minus, no bardziej minus, godzinka. Także nie jest źle. Ja tam jestem zadowolony. A Wam dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.